Dzisiaj będzie botwinka z własnych buraczków. O, patrzcie, ten rósł w cieniu tego. O, właśnie. To nawet nie będzie botwinka, tylko to będzie barszczyk czerwony. Tyle, że z liśćmi. O, fajnie. I jeszcze takiego podłużnego sobie wyrwiemy. Przy okazji dwa chwasty. Super sprawa, trzeba będzie zakwasu narobić. A co tam słychać u ziemniaków? Ziemniaki faktycznie przeżyły. Może spotkanie ze stonką trochę bardziej je boli. O, kogut. Kurdybanek nie odpuszcza. Ale wiecie co? Wrzucimy go trochę do barszczyku. Co jest ciekawe, winieta nietknięta przez stonkę, a odmiana francuska. No właśnie. Są takie krzaczki. Tu jest gość, o proszę. Są takie krzaczki, że praktycznie zostały zjedzone. Tu się nasturcja rozsiała sama, bo tu były liście rozsypane. Ale zobaczmy. Patrzcie. Patrzcie, co tu się robi. I mrowisko na ziemniakach. Pyszne. To będzie zupa z moich ziemniaczków, z moich marcheweczek i z moich buraczków. Ha! Super sprawa, zobaczcie. O, a spod tego wszystkiego wychodzą liście od gminy, na których to wszystko rosło. Stąd też ta nasturcja. I co jest ciekawe, moi kochani, że... A jeszcze go wsadzę. Może ten jeden jeszcze urośnie. Ciekawe jest to, że naprawdę moje zasieki przeciwkarczownikowe zdają egzamin. Tutaj zobaczcie. O, tu jest ekipa, patrzcie. Muszę rękę zmienić. Ciach, ciach. To jest ekipa. Dobra, o i tu jeszcze jest jeden gościu. Jeszcze jeden krzaczek muszę, o patrzcie. O Jezu! Patrzcie, jak mi mrówki <laughs> podkopały ten, zrobiły mrowisko. No nieważne, żyje na szczęście. Tutaj krzaczek się zdematerializował, nie wiadomo czemu. Jakieś chyba choróbsko go dojechało. No ale wyrwijmy i zobaczmy, co tu słychać. Patrzcie. Ale piękne. Gdzie żeś uciekł? Tu uciekł. Krzaczek się zdematerializował, ale ziemniaczki, no pierwszy sort. Ten jakiś pęknięty, ale to nic.
Na zupkę jedną wyrwiemy. O, pięknie. Tego bajtla też weźmiemy. Ale to nie jest wszystko chyba. No pewnie, że nie. Patrzcie. No, a nie, to jest ten sadzeniak. To jego zaraz usuniemy stąd. Także to jest wszystko. No i dobrze, swoje ziemniaczki. Idziemy jeszcze po marcheweczkę. Jak jest zupka na swoim, to oczywiście marcheweczki nie może zabraknąć. Wyrwiemy dwie. Pięknie. Natka zostanie schrupana przez świnkę morską, a reszta do zupki. No i tak prezentują się owoce ciężkiej ludzkiej pracy, pracy tych rąk. Jeszcze raz zaznaczam, tu się rzodkiewka na nasiona robi. Rowy przeciwkarczownikowe działają. Naprawdę jest rewelacja. Nie odnotowałem żadnych szkód poczynionych przez te gryzonie. Także, aha, i co jest ciekawe, o, komar, czołem go zabiłem. To wszystko jest wyhodowane bez chemii. Stosuję tylko nawozy naturalne. Nie wiem, czy mogę Wam o tym powiedzieć, <laughs> bo to jest moja tajemnica. To jest sama natura. Dobra, idziemy gotować. Tak, moi kochani, w ramach sprzątania po nawałnicy gałęzi mam pod dostatkiem, dużo suchych, bo wiadomo, na każdym drzewie są suche gałęzie. Także co, gotujemy sobie. Dzisiaj odkupiłem na złomie za 2 złote taką kratkę z tej kuchenki gazowej. Już nie muszę na tej pojedynczej robić, także większy gar wchodzi. Gar jest ze złomu oczywiście, ale oberwał spadającym konarem drzewa. Ale to nieważne. Tak czy inaczej, dzisiaj gotujemy za darmo. Ja wiem, że Urszula w Unii Europejskiej się wścieka, bo dwutlenek węgla i w ogóle, i co tam ona sobie wymyśli, ale ja tylko z tych gałęzi, patrzcie, nie dość, że zrobię sobie obiad, bo dzisiaj wjeżdża zupka kalafiorowa, to jeszcze zamienię te gałęzie na popiół, który będzie nawozem u mnie w ogródku. Czegoż chcieć więcej? O, Makłowicz gotuje. Do tego wpada pietruszka zielona, lubczyk, curry, liść laurowy, czerwona papryczka i oczywiście sól, bo my nie stosujemy w kuchni żadnej chemii, żadnych weget, tam jakichś potrawek, kucharków i innych rzeczy, tylko zioła i sól kamienną kłodawską albo himalajską. No i co? I niech się warzy. To się nazywa życie na wsi.